310 miliardów dla rodzin, wspieranie, solidarność, czego my tu nie słyszeliśmy. Rząd za każdym razem, jak wydaje nasze pieniądze, to wypina pierś i oczekuje oklasków. Ale to nie są wasze pieniądze. To są pieniądze, które zabraliście obywatelom. Te pieniądze nie biorą się znikąd. Rząd nie ma żadnych pieniędzy. Rząd ma tylko rewolwer, który przykłada do głowy podatnika i mówi: daj. Na niepełnosprawnych, na matki, na coś tam, na coś tam. Skąd wy to macie? Skąd macie pieniądze dla rodzin? Zabieracie je właśnie tym rodzinom albo w podatkach bezpośrednich, albo pośrednich, albo w podatku inflacyjnym, jak w tej chwili. Zapłatą za taką politykę gospodarczą jest właśnie inflacja. Ale jak rząd zły, to opozycja jest jeszcze gorsza, bo my po raz kolejny słyszymy, że jak wy dojdziecie do władzy, to dacie więcej pieniędzy na wszystko, czyli, czytaj, macie jeszcze większą giwerę, którą przyłożycie do głowy podatnika i wyciśniecie z nich te pieniądze, których nie udało się wycisnąć temu rządowi. To jest hańba i to jest wstyd.